No to co wszystkim? Cześć wszystkim. Słuchajcie się, poobcinałem to brzoskwinie, bo tu było takie już, naderwało się, poobrzynałem to wszystko piłko, żeby to ładnie było. Na razie te gałęzie idą na bok. Pasek na co mi? Pasek mi na to potrzebny, bo muszę je troszkę ścisnąć do kupy, bo się rozleciało. Nie wiem, czy to pomoże, czy nie. Ale tak spróbuję zrobić. Podpórki były. No i co? Niewiele pomogło to. Brzoskwinia się rozleciała na wszystkie strony. Jak ją wezmę, może ścisnę paskiem trochę, chociaż no tak już widać, że urwało się, za dużo było owoców. I tu się oberwało, i tu się oberwało. Tu już było oberwane, no to bym obciął troszkę to wszystko, popcinałem. To nie jest takie hop siup, jakby się wydawało, kurde. Dobrze to zrobię? Nie wiem. Spróbujemy. Chyba nie strzelba, że tak powiem, ale przynajmniej spróbować. Jak się nie spróbuje, no to nie będzie z tego nic. Kurde. Tak to jakoś tu gdzieś wezmę. Ścisnę to pasem dookoła. Takim paskiem. Kupiłem sobie oczywiście pasek. I no tak go ścisnę, tak. Moje takie to jest widzimisię. Czy to dobre? Nie wiem. Dużo powie, że niedobre. Tak się nie powinno robić. Ale kurde, widzicie, co się tu dzieje. Wszystkie gałęzie lecą. Wszystkie gałęzie lecą jak to. No co ja z tym mam zrobić, no? Co mam z tym zrobić? O. Troszkę tak jest, chociaż troszkę do kupy dom. Wrzucę je tak, żeby był bez tych podpórek. Wiadomo, tu jeszcze jest jeden. Żeby się nie wywróciła, to może to pomoże. No nie mam pojęcia, kurde, co z tym zrobić. No muszę najpierw taki środek jakiś znajdzie i tak zacznę. Tak to leci. Może do tego gdzie tutaj dać ją? Ale nie, kurde, no nie wiem. Tak to jest, kurde. Tak to jest, jak gdzieś się przypilnuje. Co? O, i złamałem na koniec. Kurde, kis. Brzoskwinia jednak jest miękkim drzewem, musi tak to zostać jak jest. Nic nie zrobię z tego. Ale to jest brzoskwinia. Ten tak troszkę chociaż no, skupę do kupy, żeby tak było. Urwa się no.
Poobcinam gałęzie, ale to jeszcze wszystko mało. Trzeba to wszystko posprzątać. To wszystko mało co obciąłem. Jeszcze muszę poobcinać te gałęzie, to wszystko, ale to już nie dzisiaj. I trzeba iść do roboty. Takie niektóre te zojki to tutaj takie wisi, na wiśnie idzie. To tak samo już muszę przyciąć. Nie wiem, jak to przyciąć, ale muszę jakoś to przyciąć, żeby było dobrze. To na jedną gałąź na drugą idzie, to może być tak chyba, nie wiem, muszę popytać trochę o to. Będę wiedział, czy tak ma być, czy nie. Ale na razie tak jest. Zobaczymy, jak to będzie. No i co? Choinki ładne, świrki, rosną piękne. Takie rosną, sakramuty wielkie. O, widzicie? Ładne do nieba idą. O. Także nie jest tak źle. Tam tu je trzeba przyciąć, ale to już nie dzisiaj. Trzeba uciekać już do roboty. Mój obornik pod kur śmierdzi jak cholera. Trzeba uciekać stąd. I tak brzoskwinie zacząłem sobie tak ją przywiązać. Przyciąłem za bardzo ją pewno, no ale co zrobię? Tak musi być. Tak musi być. Nie zrobię z tym nic, bo się nie da z tym zrobić. Styczeń, luty trzeba obcinać krzoki. No tak to już wygląda wszystko. Dobra. Troszkę na kupę, nie na kupę strzelę na razie, bo jak leży wszystko, to się martwić kiedy indziej. Także tak to wygląda. Poszło takie od nogi, poszło takie tego rosło. No trudno. Nic nie zrobię z tym. Muszę troszkę obciąć, będzie wesoło. Ale ziemię weszło. Także jakoś trzeba to przypilnować. Na razie gałęzie leżą. Jak się nie ma tego, co się chce, to się ma to, co się chce, co się nie chce nawet, no tak, coś tak. Dobra, kurde, bo nie wiem o co już tak chyba. Porzeczka piękna, co rośnie. Jak go kury nie opędzluje, to będzie ładna. O, już wam pokazuję. One tak je lubią pędzlować, tę porzeczkę. Bukszpan. Co się z nim stało? Nie wiem, co się z nim stało. Co się mogło stać? Mrówki te, roboki jakieś opędzlowały. Wszędzie tu bukszpan już poszły już dawno, a mi się jeszcze trzymają. Dlaczego? Bo jest u kur. I kury tam go obrzejdą, ogrzebie się troszkę, obtytlają się i są. A nie tak. O, Zośka przyszła. Zośka, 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 Zośka. Jest Zośka. O. Jest Zośka? Zośka! Szuka myszy. Dobra, to na dzisiaj by było pewno tyle z tego mojego Także co więcej mogę dodać, nic więcej mogę ująć. Tak to ma być, tak to leci. Koniec.